Dobry wieczór. Zachęcam, żebyśmy zajrzeli znowu do Księgi Przypowieści Salomona, gdzie w 16 rozdziale, ale drugim wersecie, według tłumaczenia ekumenicznego, takie znajduje słowa. Wszystkie drogi człowieka są w jego oczach czyste, lecz Pan ocenia jego zamiary. I tak właśnie jest, że jesteśmy kryształowi, jesteśmy niewinni, jesteśmy najlepsi, najbardziej doskonali. Brakuje nam krytycyzmu. Nie lubimy, kiedy ktoś zaczyna nam coś mówić, zwracać uwagę, nie daj Boże krytykować. Wszystkie nasze drogi, wszystkie nasze zamierzenia w naszych własnych oczach są dobre. Przynajmniej dobre dla mnie samego. Ale zapominamy, że Pan Bóg ocenia nasze zamiary, że Pan Bóg zna nasze myśli, nasze intencje. A więc to wszystko, z jakiego powodu coś robimy. Różnymi drogami idziemy. Różnymi drogami idziemy z innymi ludźmi. Te drogi prowadzą nas w różnych kierunkach. Jedna droga jest naprawdę warta, żeby na nią wejść. To jest droga za Chrystusem. To jest ta wąska droga, o której mówi nasz Zbawiciel, która prowadzi do życia wiecznego. Wąska, być może kręta, być może nieprzewidywalna, ale zawsze jesteśmy u boku naszego Zbawiciela. Zawsze. Pamiętajmy o tym, kiedy być może już niektórzy z nas wytyczyli sobie w nowym roku jasno obraną i określoną drogę. Czy jest to droga z Bogiem? Czy jest to droga z Chrystusem, z naszym przewodnikiem? Nie zapominajmy w planowaniu, w wybieraniu dróg o tym, z kim tą drogą pójdziemy i kto będzie naszym przewodnikiem. Amen.